Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Mamy dziesiątego kwietnia. Wybrałem się z kolegą na rzuty jeleni. No i kolega znalazł. Podchodzimy, tylko nie zrzut jelenia. Nie wiem, jak on to znalazł. A po prostu aż w szoku jestem. Rosochę łosia. Tu w Barlinku wiem, że są jakieś pojedyncze łosie, ale to naprawdę pojedyncze przypadki. Odnosimy, co my tu mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, taki dziesiątak. O, ciężki. Kolega wstydliwy, nie chciał być na filmie, a już lata i szuka <laughs> do pary. Nie wiem, gdzie on poleciał. Szuka do pary. No, <laughs> co, co tu mówić? No, rewelacja po prostu. To jest pierwsza, to jest pierwsza w ogóle rosocha, jaką widzę. I tutaj na tych terenach tak mało jest tych łosi i się uchowała naprawdę, no, w idealnym stanie. Nic. Pokręcimy się, może znajdziemy drugą. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.